Halo? Halo? Panie i panowie, z tej strony Grom. Wiem, że dwa, trzy tygodnie temu był, była błyskawica, więc troszeczkę monotonnie, aczkolwiek jest specjalna okazja, ponieważ mamy siedemnastego sierpnia i jeszcze przez pięć dni, przez cztery dni jest dostępny Grom, który jest dostępny za w tym momencie sto sześćdziesiąt siedem złotych. Nie, W G mi za to nie płaci. Aczkolwiek ten czołg jest na tyle warty uwagi, że właśnie o nim zrobię dzisiaj odcinek. Jeśli chodzi o perki, wiem, że tym czołgiem trzeba grać na blisko, ale te maskowanie czasem oddaje, jeśli wjeżdżacie w jakiś krzak, nie wiem, sto pięćdziesiąt sto metrów od przeciwnika, to nie dostaniecie spota, więc jest maskowanie, niebezpieczeństwo, koordynacja, zwiad, naprawa, braterstwo. Um, zasięg widzenia, bo zawsze spoko, gaszenie i ramię w ramię. Tutaj braterstwo, naprawa, maskowanie, snajper, strzał z biodra, szybkie celowanie. Według mnie. E, no tutaj trzeba się troszeczkę zastanowić, czy chcemy hamowanie sprzęgłem, czy jazdę taranową. E, no bo ogólnie mobilność. Pancerza Gromowi nie zbufujemy, ale możemy zbufować mo- mobilność, więc no ja wybrałem hamowanie sprzęgłem, żeby jeszcze lepiej zawijać na bokach. Tutaj braterstwo, naprawa, maskowanie, bezpieczne, desperat i walka w zwarciu u mnie. Jeśli chodzi o perki tutaj, można brać tuning amunicji, można brać intuicję. E, idealny ładunek nie, bo te gwintowane lufy i tak mają super szybkie pociski, więc tam bez różnicy i tak trafiacie od razu praktycznie i tak. Jeśli chodzi o e, moduły, to jest to turbo, wenta, dosyłacz. Dyrektywa na turbo, jeśli ktoś leci na fulla. Wiem, dyrektywy na turbo są w cenie. Drugi zestaw z H P kami zamiast wenty. I to jest raczej docelowy, docelowy zestaw dla większości graczy. Ja lecę z wentą, żeby mieć jeszcze troszeczkę D P M u więcej, jeszcze troszeczkę być bardziej mobilnym, bo oczywiście wenta bufuje wszystko razem z turbo. W sensie bufuje załogę, no ale załoga bufuje, no, mniejsza z tym. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, tutaj mamy lewo, uwaga, lewo, do szybkości celowania. Nam niepotrzebny jest super celny czołg, nam jest czołg potrzebny, który jak najszybciej skupi, żeby od razu walnąć w przeciwnika. I zasięg widzenia, bo zasięg widzenia zawsze spoko. Mm. Lecimy bitewkę. Wyłączę sobie tutaj to.
Kurczę, powiem wam tak, no Grom chciałby mieć więcej perków niż sześć, bo przede wszystkim na tym ładowniczym i tuning amunicji i, i, i intuicja są spoko, spoko perkami, ale nie stać nas na wszystkie, bo nie ma tyle perków do rozdania. E, widzowie, ten czołg ma dwanaście sekund reloadu. W porównaniu z takim I S M trzecim, który strzela za trzysta dziewięćdziesiąt, który ma dziesięć sekund reloadu, to ten czołg ma dwie sekundy reloadu więcej i wali za dwa razy więcej. Tutaj jest lufa osiemset damage'u. osiemset damage'u oczywiście na blisko. Tak dalej widzimy e, osoby kampiące na pięćset sześćset metrów, strzelające za sto trzydzieści. Lecimy na blisko, lecimy od razu pod B dwa. Co wam mogę powiedzieć o tym czołgu? Linia polskich T D ków jest trudna w obsłudze, bo trzeba grać na blisko T D kiem bez wieży. No to Grom jest jeszcze trudniejszy, bo ma dużo mniej pancerza niż odpowiedniki drzewkowe, więc macie super lufę. Jeszcze lepszą niż te drzewkowce. Jeśli nie macie skupione, ale wiecie, że ten pocisk i tak wam się przeładuje, strzelcie na pałę. To czasem skutkuje damage'em. Strzelcie na pałę, co wam szkoda? Jak i tak przeładujecie sobie, zanim dojedziecie na pozycję. Kolejne siedemset. Mamy już tysiąc trzysta. W sumie to praktycznie się spłaciliśmy w tej bitwie. Dzięki... E, próbowałem na eksperymentalnym turbo. Ogólnie. I na większości T D ków to, z-, to działa. Ale jeśli chodzi o Kilany, to tutaj ten zryw jest tak potrzebny, że eksperymentalne turbo nie oddaje. Próbowałem. Dostałem pepanca w górną płytę. Ustawimy się teraz. On wychyli. Dał mi jedną, to co, nie wychyli na drugą? No proszę cię. Na pewno wychylisz. Chociaż wie, że jestem tu ustawiony. Bo jeszcze się ustawiałem na spocie. Ale wychylisz. Jak nie teraz, to za sześć sekund. trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Dotknął wraka? Nie. Moja grafika wibruje. Patrzcie na te skały tutaj. X D.
World of Tanks. piętnaście lat. Tak, te oferty są z okazji piętnastolecia. Grom jest pierwsza w sprzedaży, takiej stricte sprzedaży, bo wcześniej był najpierw w maratonie, a potem w paczkach. Więc to jest pierwszy raz, jak Grom moż- Groma można kupić. Ja sobie pod niego skrócę. Mm. Bez, bez spota. On jeszcze nie wie. Tutaj, żeby i z nas jak najpóźniej złapał na radialu. Uuu, zdążył się cofnąć. I dostaliśmy proga, jeszcze na blisko się zrespiło. Um, no gościu, nie. Udało nam się je przyjąć na traka troszeczkę. No jesteśmy tu trochę strapowani. Gromem raczej chcemy pikować, strzelać, cofać. A nie stać tak i liczyć na to, że odbijemy. Oczywiście Grom nie jest to tak, że to jest czołg z papieru. Ten czołg odbije pod jakimiś kątami, nad budówką i tak dalej. Mu się zdarzy odbić. Patrzcie, jaki prog. Jaki kurde niewyżyty. Mamy trzy sześćset, strzeliliśmy kilka razy. trzy trzysta sześćdziesiąt sześć. Mm. No na Isy frontalnie nie wychylę. No i to nie to, że nie przebiję ich, tylko to oni mnie przebiją. Mm, na daleko Isu nie ma co strzelać w niego. Musiałbym tu na tył pojechać im. Pytanie, czy jest to możliwe w tym momencie. Spróbujmy. Został Is, który ma dwieście. Patrzcie, myślałem, że nie spikuje na mnie. I mu nie oddam. No w sumie z przodu był tylko tygrys. My tego nie spuszujemy tutaj. Może, że ja zrobię jakieś sniki, dwie pestki. Wydaje mi się, że on widział mnie tyłem. Więc będzie tu próbował. Jak będzie próbował, to dostanie pestkę. Ja go na radialu nie spotuję, więc on nie wie, w którą stronę jestem ustawiony. Tygrys już spikował. A, nie widzi nic. To jest pepancowy V K. On mi nadbudówki może nie przebić. Tej części górnej, powiedzmy.
Nie wiem, czy V K jest takim dobrym graczem, czy tak na farcie leci, że wychyla w dobrym momencie na mnie. Ale udaje mu się to niespotkanie często. Ważne, żeby skupić. Tu nieważne o to, jaką się tam ma celność, czy tam jedną setną w tą, czy w tamtą. To jest czołg, na którym, którym gramy na blisko. Tu mi nie jest potrzebna celność zero piętnaście. Trzeba skupić. Nie wiem, czy po te I S U. A, chyba już nie zrobimy pecha. cztery dwieście. Niech tak będzie. Czołg trudniejszy od dyszki, trudniejszy od dziewiątki, od ósemki. A niższych tierów tam nie liczymy. Przez to, że no, ten czołg ma mobilność trochę lepszą niż polskie tedeki ogólnie drzewkowe. No ale pancerza ma połowę z tego. Taką kilaną ustawiasz się, podbijasz troszeczkę nadbudówkę i na ósmych tierach, jeśli jakiś tedek nie podjedzie lub nie wiem, lew, który ma wysoką penę, to penki nie dostaniesz tym czołgusiem. No aż tak fajnie nie ma. Ale w zamian macie jeszcze lepszą lufę niż drzewkowce, no w sensie niż Kilana. cztery tysiące D P M u. Ten wynik, który zrobiłem, mogłem zrobić w minutę. Buraski, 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 tedeki, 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 lajty, lajty, lajty. No i tutaj mam rozkminę, co ja chcę grać. Mógłbym nawet zjechać na dół, ale nie zjadę, bo plaża śmierdzi. W sensie, grając plażę, jeśli nie spuszujecie w przeciągu minuty i nie cofniecie się, a jest was dużo na plaży, to przeciwnicy zajmą górę i was zorają z góry, zanim wyjedziecie z tej plaży. Jedziemy tutaj na standard, na pierwszy przestrzał. Patrzcie, pięćdziesiąt sześć na godzinę. Trochę gromów jeździ, ale szczerze, przy aktualnej mecie tych gromów nie ma dużo. Może dlatego, że ludzie nie ogarniają tak tego groma, no bo tak jak mówię, jeśli nie masz umiejętności, to wychylisz, zrobisz pestkę, stracisz większość H P. Wychylisz drugi raz, może zdążysz strzelić. Z drugiej strony masz tysiąc pięćset, więc się spłaciłeś, jeśli zrobisz dwie pestki.
A z naszą peną typa sześć trzy z A P C R-kami jesteśmy w stanie w... obok... Mm, obok. Wyjarzmo przebić. Tak, typa sześć trzy da się przebić. To nie jest czołg, który wygra wszystko. Aczkolwiek są łatwiejsze czołgi do przebicia. Ten typ się chyba nas boi. On nawet nie strzela w nas. Lynx. Lynx, co nam się od dupy odbił. Ten kolega... No. A... Nie mogę sobie tu po prostu wjechać i zacząć orać te lighty. Znaczy orać. Był jeden strzał w sumie. Jestem bez spota. I to jest właśnie te kamo na załodze. Byłem za drzewem. I to mi wystarczyło, żeby od H T K na sto kilkanaście metrów nie dostać spota. I tak po moim spocie, więc git y, grom. Grom, który wleciał na blisko i się będzie ze Samuą parzył. Tygrys dwieście metrów. pięćset osiemdziesiąt damage'a. Wiecie, to już nie jest taki fajny, pełny strzał. Ale dalej to jest strzał za pięćset osiemdziesiąt co dwanaście sekund. Szczerze to, jeśli macie możliwość, to takie strzały do czterystu, do trzystu damage'a też są spoko. Oczywiście nie przez całą bitwę. Ale jeśli ma, możecie ro-, robić to za free co dwanaście sekund, to nie jest aż tak słaby deal. Takie granie właśnie na trzysta metrów gdzieś, ale jeśli możecie, to gracie jak najbliżej. A, i dla osób, które co, co perełkę wota piszą zagraj bitwę na białych modułach i tak dalej, i tak dalej. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W G do, rozdaje eksperymentale non-stop. W G roz-, no dobra, fiolety trzeba pozbierać albo dostać za rankedy i tak dalej. Czerwone moduły też da się zdobyć. E, jeśli chodzi o wersję demo wota, Może ktoś ma na dyskietce. I tam są tylko białe moduły. To w przyszłości nagramy sobie jakieś odcinki. Nie będą to perełki WOTA. W perełkach WOTA chodzi o to, żeby grać na fullu. A jeśli chodzi o właśnie te białe moduły, to kiedyś sobie coś tam zrobimy. Bejtuję go, że nie patrzę na niego. Wręcz tyłem mogę mu się odwrócić. Niech, niech pikuje na mnie. Albo nie zdąży spikować, albo ja zdążę i tak się obrócić na niego, bo to Isu. Więc tak, mogę być jakimś hipokrytą i tak... Jestem hipokrytą. I ten, jak to się nazywa? Ten, co jest zapatrzony w siebie. Coś tam. Buraska raz, Buraska dwa. Dwa razy zbiorniki nam uszkodziła. Na szczęście między pestkami te zbiorniki naprawiliśmy. No on właśnie pada. A my dalej żyjemy i mamy pięć tysięcy damage'a na bitwie, gdzie w sumie nic za dużo się nie działo. Wychyliliśmy kilka razy w czołgi, które wychylały na nas, ewentualnie no strzeliliśmy sobie dwa razy w typa, który w ogóle nie reagował. Buraska ugrała. Narcyzem jestem. O, tak to było. Kiedyś coś sobie zrobimy na zwykłych modułach. Na, nie wiem, połowie perka. Może jakieś markowanie w czołgusiu. Może coś tam. Ale to jeszcze nie jest ten dzień. Emunia, Emeczka, Emuleńka. Całe pięć i pół tysiąca zrobione z mniej niż trzystu metrów. Tak powinna wyglądać bitwa na Gromie. A, ban map. Procho, Malinówka i ewentualnie Karelia. Chyba. To są bany map najczęstsze chyba na Gromie. Czyli wszędzie, gdzie możemy strzelać na daleko, nie chcemy strzelać na daleko. Lecimy na prawo. Lecimy na prawo w pierwsze tempo. Tu mogłem wziąć hapeki. Wziąć hapeki. I tak jak mówiłem wam na początku, jadę tu sam. Dla większości osób bardziej hapeki oddadzą tutaj. Wiem, że to nie jest dużo H P więcej, ale macie jednak tą możliwość, że nie każdy was zdetrakuje na strzał. Macie jakąś możliwość escape'u. Jeden L C jest przy healu, drugi będzie gdzie indziej, ale też nie będzie go tutaj. E, powiem wam tak, jeśli nie dostanę tu na przejeździe strzała, to może być ciekawa bitwa, bo jadę sam na flankę. Przeciwnicy mają kilka hateków niewyspotowanych. Mm.
Żaden chatek nie jest wyspotowany jeszcze, powiem. I to jest moje miejsce docelowe. Czy to jest normalne granie? Nie, nie powinniście tak grać. Nie powinniście grać sami na flance. Ale jeśli nic mnie nie objedzie, to jestem w stanie tu zrobić jakiś wynik. Jeszcze nie wiem jaki, ale zaraz się dowiem. To od razu na wjeździe niech gość dostanie strzała. O ile będzie do czego strzelać. dwa isy trzy, type, gromy. Niewyświecone jeszcze. Możliwe, żeby gromy jechały tak wolno. Bez turbo, bez... No chodź, no. Ich gromy gdzieś snajpią. Chyba. Jakiś Rodos. Gościu dostał za pięćset i wie, żeby nie wychylać. Mógłbym być bliżej. Inny kąt bym miał strzału. Wtedy gość już by musiał jechać chyba do przodu. Na mnie. Ale gdyby... To by było fajne, gdyby wyjechał na nas jeden. Mielibyśmy go na dwa strzały. A jeśli by wyjechało dwóch gości na raz, no to jesteśmy minus, bo nie mamy jak cofnąć. W tym miejscu jesteśmy w stanie cofnąć, jadąc, nie wiem, dwadzieścia metrów do tyłu, mamy kamyk od razu, gdzieś tam jesteśmy w stanie przeładować, spikować jeszcze raz. Gdybyśmy byli na blisko i dali się spotnąć na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów, nie jesteśmy w stanie już tak szybko cofnąć się. Lepsza rolka. Wiecie, co zrobiłem? Spieprzyłem sobie bitwę właśnie. Teraz też mogłem polecieć po Isa i dać Gromowi podjechać. Nie zrobiłem tego. No tak nie powinna wyglądać bitwa na Gromie. Ale dwóch wzięliśmy ze sobą. I czy to jest zła bitwa? No jest, bo mogłem ogarnąć wszystkich trzech. Więc smutno mi troszeczkę teraz. I byłem bliski ogarnięcia wszystkich trzech. Patrząc na tą pestkę od tego gościa. Sadgę.
Jeszcze mu wylosowało trzy peny więcej niż tam było. Czyli bardzo niską penę mu wylosowało. Może, że on jest na dziale z I S A. Tak, bo jest na H P kach. Ojej. Miałem easy gierkę do ogarnięcia trzech na jeden. Trzech fullowych gości na, na mnie jednego. Dobra. Tym smutnym akcentem, gdzie zrobiłem tylko trzy tysiące, żegnam się z wami. Możecie sobie rozważyć kupno Groma. Grom też jest spoko kontrą na bezety, na twierdzy w ósemkach. Jeśli ktoś gra twierdzę, no to w tym momencie zestawy Gromy i bezety to jest piękny zestaw. Dodatkowo jeszcze jakiś albo Buraska, albo a, K P Z. A czemu K P Z? Bo jest to kontra na Buraski. No i robicie rzeź sobie takim składzikiem. Oczywiście nie same gromy, no musicie mieć te dwie, trzy bezety, żeby przejeżdżać się przez Team Mech, ale dla mnie grom jest... Może nie jest to najlepsza zarabiarka, bo dla mnie najlepszą zarabiarką jest szpatułka, gdzie wręcz nie chcesz strzelać z hitów, bo masz piękne apeki, a hity używasz tylko na naprawdę twarde czołgi. Mm, więc no, Grom jest ładnym czołgiem, bardzo ładnym. I też może być zarabiarką oczywiście. Tutaj w ogóle pena się nie różni aż tak na zwykłych, a na goldowych. Wam pokażę, ile tam jest. osiemnaście peny różnicy? dwadzieścia? <laughs> Jeszcze dobrze, że W G nie dało tutaj trzysta peny, nie? Jest dwieście dziewięćdziesiąt sześć do dwustu siedemdziesięciu dwóch. To macie dwadzieścia cztery peny różnicy. Niewiele. A dwieście siedemdziesiąt dwa i tak starcza na większość czołgów. I patrzcie, jaka tu jest, jaka tu jest mała różnica pomiędzy a, pięćdziesięcioma a pięciuset metrami. Tu jest różnica ośmiu peny, więc ludzie, macie jeszcze kilka dni, żeby się zastanowić. Zamiast kupować złomy jak S T sześćdziesiąt sześć, możecie kupić kilka czołgów premium, które wam wystarczą do końca życia tej gry. Więc dzięki, do zobaczenia.